Cześć wszystkim miłośnikom zdrowego odżywiania. Dzisiaj zanurkujemy w temat kefiru i dowiemy się, co się dzieje z naszym ciałem, kiedy pijemy go codziennie przez trzydzieści dni. Kefir to fermentowany napój mleczny, pełen probiotyków, witamin i minerałów. Ale co tak naprawdę nam daje? Po pierwsze, już w pierwszym tygodniu możecie zauważyć poprawę trawienia. Probiotyki zawarte w kefirze pomagają zrównoważyć florę bakteryjną jelit, zmniejszając wzdęcia i regulując rytm wypróżnień. Koniec z problemami żołądkowymi. Pod koniec drugiego tygodnia możecie poczuć przypływ energii. Witaminy z grupy B i wysokiej jakości białka zawarte w kefirze dostarczają stałego źródła paliwa dla organizmu. Będziecie mieć energię niczym Robert Lewandowski na boisku. W trzecim tygodniu wasz układ odpornościowy może otrzymać znaczące wzmocnienie. Probiotyki w kefirze poprawiają zdrowie jelit, co jest bezpośrednio związane z silniejszą odpowiedzią immunologiczną. Możecie zauważyć, że rzadziej łapiecie przeziębienia albo szybciej zwalczacie infekcje. Przeziębienie będzie was omijać szerokim łukiem. Pod koniec miesiąca niektórzy zauważają poprawę stanu skóry. Składniki odżywcze kefiru, takie jak biotyna i kwas mlekowy, mogą wspierać nawilżenie i regenerację skóry. Cera będzie promienna niczym blask porannego słońca. Dodatkowo, jeśli staracie się zrzucić kilka kilogramów, kefir może pomóc w regulacji apetytu i metabolizmu dzięki wysokiej zawartości białka i probiotyków. Tak więc, jeśli rozważacie trzydziestodniowe wyzwanie z kefirem, może to być prawdziwa rewolucja dla waszych jelit, odporności, poziomu energii, a nawet stanu skóry.